No, w, poziom szczęścia w narodzie polskim wzrasta coraz bardziej, ponieważ jest coraz mniejsza liczba czytelników. Więc jak tak dalej pójdzie, to będziemy żyli w społeczeństwie absolutnie szczęśliwym i bezproblemowym. E, owszem, e, literatura komplikuje życie, dlatego że wprowadza w nasze życie e, pierwiastek refleksji. Jeżeli czytamy, e, a nie czytamy po prostu literatury wagonowej, czysto rozrywkowej, tylko taką literaturę, która niesie ze sobą pewne sensy, znaczenia, no to siłą rzeczy musi za tym iść refleksja. No to oczywiście wiadomo, komplikuje życie. Z drugiej strony, <clears throat> bez tej komplikacji życia bylibyśmy puści, no, to znaczy e, żylibyśmy bezrefleksyjnie z dnia na dzień i nic po sobie nie zostawiali. To znaczy literatura uruchomia, uruchamia w człowieku pewne procesy myślowe, e, niezbędne dla, dla rozwoju nie, nie tylko pojedynczego człowieka, ale społeczeństwa. Literatura to jest edukacja również. To znaczy sytuacja się o tyle zmieniła, że wtedy właściwie nie było alternatywy dla literatury. Co więcej, jeszcze za mojej młodości, kiedy ja byłem w wieku Kolumbów, e, e, tak naprawdę nie, nie było alternatywy dla literatury. Natomiast, e, jak powiedziałem, no, przy, przyszło mi żyć w takich czasach, że, że to była, literatura była ucieczką od rzeczywistości. E, w czasach Kolumbów w pewnym sensie ta literatura też była ucieczką od e, rzeczywistości okupacyjnej, a poza tym była taką pigułką na wzmocnienie, to znaczy czymś, co wzmacnia morale na pewno, co niesie ze sobą poważne sensy, co podbudowuje duchowo, na pewno, więc w tym sensie dzisiejsi Kolumbowie, no nie ma dzisiejszych Kolumbów przede wszystkim, no bo całe szczęście nie ma, bo, bo nie musi być, tak? Nie jesteśmy dzięki Bogu pod okupacją i nie toczy się żadna wojna w tej chwili. Natomiast oczywiście jestem bardzo niezadowolony z sytuacji, kiedy literatura została zepchnięta, nawet nie na margines, ale gdzieś na zaplecze i nie jest traktowana poważnie. Znaczy, najlepszy przykład, tak, że znacząca literatura to jest ta, która się dobrze sprzedaje. Wszyscy y, mówią o książkach wyłącznie w kontekście list bestsellerów. Y, co więcej, y, Właściwie nawet ci, którzy powinni być predestynowani do rozmawiania o literaturze, do pokazywania jej znaczenia, też właściwie wzruszają ramionami, tak? E, więc tutaj, tutaj potrzebny jest jakiś dosyć poważny zryw, e, bo, bo nie chodzi po prostu o czytanie książek. Przede wszystkim brakuje mi dyskusji i jakiejś poważnej debaty na temat literatury, jej znaczenia, na temat książek. Taką dyskusję mieliśmy jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych mniej więcej, kiedy pojawił się jakiś taki mały boom na nową polską literaturę.